Cześć, witam was kochani bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marudziej i zapraszam was na krótką recenzję, w zasadzie spoilerową, e, finalnego odcinka Stranger Things. Zapraszam. Więc jak już wspomniałem, ten odcinek będzie zawierał liczne spoilery finalnego odcinka Stranger Things piątego sezonu, więc jeśli ktoś jeszcze nie oglądał, zapraszam do nadrobienia. Jezus Maria, ja się wyłączam chyba przed kamerą. Dlaczego moim zdaniem ten odcinek był najgorszym odcinkiem z całej historii serialu? Najbardziej to, co mnie zraziło, to walka z Vecną. Taki antagonista niby, nie? Taki super, taki silny, taki inteligentny i, i tak dalej. Gościu ma oczy dookoła głowy, nawet w dupie. E, a tutaj się okazuje, że dał się zaskoczyć w ogóle dzieciakom, tam nastolatkom, <laughs> którzy weszli do niego na chatę i mu po prostu spuścili w pierdziel, nie? W ogóle to, że oni uśmiercili głównego antagonistę w połowie odcinka finalnego, to jest już w ogóle kosmos, nie? To, że uśmiercili go w taki sposób, a nie inny, to, że z Henry'ego w sumie zrobili też takiego nie wiadomo kogo, Henry'ego, czytajcie, Wet, Vecny, po prostu masakra, nie? I sam fakt, że on tutaj walczy z nimi, co nie? I, i tak dalej, daje się tak naprawdę zapierdzielić we własnej kryjówce, we własnym domu, a Demogorgony i wszystkie te jego duperelki sobie po prostu smacznie, grzecznie śpią u siebie, nie wiadomo gdzie, bo jak to bracia Duffer skwitowali, że no Demogorgony dalej są sobie gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, wiecie, gdzieś tam sobie są po prostu. I dlatego ich nie ma tutaj, nie? Nie wspomagają Vecny w walce o własne życie, nie? To jest po prostu parodia i to jest scenariusz pisany po prostu chyba na kolanie i to krzywym. To jest po prostu parodia, jak oni głównego antagonistę zapierdzielili. Ogólnie ten sezon dla mnie w porównaniu do poprzednich wyszedł bardzo słabo, bardzo kiepsko. Dałbym mu notę cztery na dziesięć albo trzy i pół na dziesięć, a finał sezonu ogólnie, ten finalny odcinek dostałby ode mnie dwa na dziesięć. Dlaczego? Bo najniższa jest jeden na dziesięć, a dwa na dziesięć dlatego, że Dustin uratował cały ten odcinek, powiedzmy. Dlatego ma dwa na dziesięć, moim zdaniem skromnym. I jest to najgorzej poprowadzony odcinek. Pół odcinka jest w ogóle z dupy, nie wiadomo o co tam chodzi, w sensie wiadomo o co chodzi, ale jakby jest po prostu nudny, jest to wszystko poprowadzone w taki sposób, że tego się nie da oglądać, tego się nie chce oglądać. W przeciwieństwie do poprzednich sezonów, czwarty już był słabszy, trzeci był jeszcze, jeszcze w miarę fajny, powiedzmy. Wiadomo, że najlepsze zazwyczaj są pierwsze odcinki, pierwsze sezony, a potem się zaczynają takie ciągniki, ale tutaj akurat jest to po prostu zrobione w taki sposób, że no nie, nie chce się tego oglądać. To już było takie oglądanie z mojej strony i wielu innych fanów tego serialu było to oglądanie po prostu na siłę, a wiadomo, że jak się ogląda na siłę, to, to już nie jest nic dobrego, nie? Ten odcinek ma dla mnie ocenę dwa na dziesięć ze względu na przemowę Dustina w szkole, na rozdaniu nagród tam, czy tam zakończeniu roku szkolnego. To jest jedyna pozytywna scena dla mnie w całym chyba tym sezonie w ogóle, nie? Jakby Dustin uratował, powiedzmy, że uratował, troszeczkę podreperował ocenę tego odcinka, bo jakby wątki w ogóle, tam było połowę odcinka w ogóle totalnie niepotrzebne. Wątek L P G z Willem oświadczającym przed wielką bitwą, co nie? Przed wielkim wyzwaniem tam oświadczającym, że on się czuje L P G i że on chce się z tym podzielić, po prostu pochwalić się całemu światu tym, nie? Że on jest L P G, że on lubi Vecnę, ubóstwia, kocha i, i tak dalej. Ja tutaj trochę teraz ironizuję, co nie? Ale wiecie, o co chodzi. Jest to dla mnie po prostu totalnie niepotrzebne. Totalnie niepotrzebne. Ta magia przyjaźni, to po co to? Jakby po co to ma, ta magia L P G, magia przyjaźni, magia klepania się po dupciach? Po co coś takiego w ogóle w serialu? I to jeszcze w finale. Tego totalnie nie rozumiem. I druga połowa odcinka już po <laughs> zapierdzieleniu Vecny jakby totalnie w ogóle niepotrzebna. I w ogóle zakończenie dla mnie też z dupy, nie? Cały odcinek opiera się chyba tylko i wyłącznie na nostalgii i to też, też nie do końca. Jak dla mnie po prostu ten, y, cały ten sezon y, mógłby wylądować w koszu, mogłoby go po prostu totalnie nie być i tyle. Jeśli macie jakieś inne zdanie, to zapraszam do podzielenia się swoim zdaniem na temat y, tego żałosnego wybryku natury, jakim był piąty sezon Stranger Things. Tymczasem ja kończę marudzić. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!